Dobra, witajcie moi drodzy. C trzysta trzydzieści został wzbudzony. Bo mam transport słomy dziesięć sztuk. E, z rzeczy, które się wydarzyły, gdzieś skrzywiłem to. To mi się urwało, muszę albo dorobić, albo dokupić, zobaczymy jak to będzie. Nic, no ciapek fajnie pracuje. Z drogi będę wam coś nagrywał, bo spieszę się, bo muszę do pana dodzwonić się. Jadę, do zobaczenia. E, dziś w projekcie nie wiem, czy coś się zmieni. Na razie e, robię rurkę. To jeszcze muszę pospać dobrze, ale tu pokażę wam. E, wiercę rurkę do, do tego łącznika. W ogóle bardzo droga stali jest, muszę przyznać, w moim sklepie, bo miałem jechać na złom, ale spieszyłem się. Metr osiemdziesiąt rurki czterdzieści pięć złotych. No mnie przeraziło, ale w sumie spieszyłem się i nie miałem wyboru, więc nic. Zobaczymy się później. Odległość tymi drogami około dziesięć kilometrów. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ale na razie idzie fajnie, bo przyczepka fajnie pracuje. Choć to urwane mnie martwi od mocowania burty, ale tym się zajmę. Wchodzimy w zakręt. No i co, no tak muszę przez dziesięć kilometrów około jechać. Trochę tu mną zatrzęsło. Ale las, fajnie, spokój. Trochę inne życie niż w tygodniu. A zawsze coś się sprzeda i coś do przodu. Jadę dalej, będę aktualizował. Po prawej stronie kiedyś to była kopalnia piachu, ale już tyle wybrali, że po prostu jest woda i jest rozlewisko. Dość głęboko, do dwudziestu metrów nawet można było, chyba miejsca były, gdzie był wybierany. Więc tak z krajoznawczych spraw. Trochę górki się nam zaczęły. Jak to na Wyżyny Krakowsko-Częstochowską, ale szyba brudna, więc jakość nagrania też z dupy. Jadę dalej. Dobra, jesteśmy, miejscowość Mstów. Kto chodził na festyny z okolicy, ten wie. Co, gdzie, jak. A to klub piłkarski Warta Mstów. Niestety nie grałem tutaj, chyba umiejętności brakło. Nic, jadę zrobić transakcję i będę wracał. Ale na razie ciapek daje radę. Myślę, że jest ten wywalony z niego termostat, bo wcale się nie grzeje. To trzeba będzie kiedyś sprawdzić. Do usłyszenia. Muszę, moi drodzy, pochwalić władze gminy, yy, w której gospodarze, bo asfalt taki robi. To M T Z, jak będzie szedł na dziewiątce, to ja nie wiem, czy się dam radę złamać, bo no powiem wam, że stół jest. No jestem nie, bardzo zadowolony. Kończę, bo jedzie samochód. Dobra, moi drodzy, lecę z Salmagiem. E, nie ma czasu, puszczę wam timelapsa, jak wrzucam to i potem timelapsa z pola. Czy dzisiaj kultywator ruszę, nie wiem, zobaczę. E, po sto kilo na każdy kawałek, druga dawka może będzie te sto, e, sto na hektar. Może ciut będzie więcej. Czyli dwieście kilo robię, mam jeden przecinek siedem, no ciut więcej wyjdzie. Zobaczymy, co z tego. Puszczam timelapsa.
Gram tutaj M T Z-cik. Wiesław, oglądałem twój film z półosią. Aż mnie przeraziłeś, napiszę komentarz, bo jeszcze nie zdążyłem. U mnie coś się tam poci, ale nie <laughs> będę do tego zaglądał, bo po prostu jak sobie zbliżę, nie, nie dam rady zbliżyć. Nawet częściowo coś tam <laughs> widzę mokre, ale nie, nie, nie. Nie tym razem. Tak wygląda, moi drodzy, pszeniczka. Nie jest tragicznie, dołożymy. Zobaczymy, co będzie. Tu standardowo czwórka między czwórką a szóstką i damy na to czwórkę bieg. Lecę, a timelapsa będziecie mieli z tamtego drugiego pola. Idzie, idzie, moi drodzy, tu jest górka. To może być tragedia, a tu? Tu trochę słabo dolatuje. Nic nie kameruję, tylko biorę się za robotę. A tak wygląda pszeniczka. A tak, moi drodzy, w przybliżeniu wygląda pszenżyto. Ładnie. Łapie wigoru, daję pierwszą dawkę i co, zobaczymy, co wyjdzie potem. E, postawię. Ale rano wstałem, Fernando tu gdzieś biega. Ta cisza, ten spokój, te śpiewające ptaki. No, to jest miejsce relaksu. Ta zieleń, mokradła. Z nic idę go szukać, a potem kultywator. Tak jak obiecałem, moi drodzy, kończę tym nagraniem. Tak to wygląda. Wczoraj już nie dałem rady, bo ciemno było, a wiecie, jak to jest nagrywać. Pierwsze co, tu była taka tulejeczka z rureczki. E, tą najdroższą rurkę na razie w moim życiu. Dospawałem do niej, ona idealnie w śrubę, nie wiem jaka to jest, bym musiał zmierzyć, ale weszła to na tej śrubie, latało na tym łańcuchu, więc nie widzę żadnych przeciwwskazań. Łańcuch oczywiście do zdjęcia. Wszystko to jest pochytane tak sobie. Tu rozwierciłem. Tu jest akurat szpilka, ale może znajdę taką śrubę albo ją skrócę i zrobię z tego śrubę fajną. I jedynie luz wychodzi tam na tej tulejce. Ale to jest jeszcze, może się coś tam e, dorobi. Sprawdzimy, jak to będzie funkcjonowało. No i tu pochytałem to na razie tak, że spawanie będzie w dzień, takie konkretne. Następnym razem, ale też nie będę was zanudzał. Kręci się, ściąga się, on idzie do góry.
Podnosi go, odjeżdża, tu mi trochę zawadza, ale jakby byłem gotowy na to, a tu w dół idzie. Więc jakby założenie chyba gra. Oby się nie wytarło. Tu się może najszybciej to wytrzeć. To jest dość słabej jakości, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze może to obrócę. No i co następnym razem już nie będę wam puszczał te wszystkie sanarki. Yy, szlifuję i robię ładne spawy, dokładnie przetapiam. To jest dość duża dziura. Nie wiem, czy będę łańcuchy zamontowywał, ale wydaje mi się, że na tą chwilę projekt jest ku końcowi. Potem się widzimy. Nie będę was zanudzał tym na testach. Tu jedynie mogę to jakby... Jest jakiś luz, to nie powinno może tak być aż. Ale z tego nikt nie będzie strzelał. Nic. Do zobaczenia, do następnego. Oddaj to. Dawaj. Dawaj.